Konieczności przewijania. W naszym przypadku przyciski po najechaniu wysuwają się w lewą stronę. Zatem muszę narysować taki przycisk, który nie będzie zajmował całego tego obszaru i będzie trochę schowany pod tą warstwą. Przyciski to prostokąty z zaokrąglonymi rogami. Wybieram zatem narzędzie do rysowania tego typu prostokątów i ustawiam promień zaokrąglenia na 6 pikseli. Rysuję teraz pierwszy przycisk. Dodam teraz do tej warstwy kilka efektów. Klikam dwa razy na warstwę i w pierwszej kolejności dodam cień. Przede wszystkim muszę odznaczyć opcję Użyj światła ogólnego, ponieważ ten cień będzie padał pod innym kątem niż w pozostałych elementach. Ustawiam kąt na 44 stopnie. Aby cień był mniej intensywny, zmniejszę krycie do 35%. Odległość zmniejszam do 1 piksela i trochę powiększam wielkość, na przykład na 6 pikseli. Następnie przechodzę do zakładki Faza i płaskorzeźba. Głębię zwiększam do około 130%. Zwiększam również wielkość i zmiękczanie. Wielkość może być około 9, a zmiękczanie 5. Ponownie wyłączam opcję Użyj światła ogólnego i kąt ustawiam na 8 stopni. Tryb mieszania światła ustawiam na zwykły i tryb mieszania cienia też ustawiam na zwykły. Przy okazji zmienię kolor mieszania cienia na taki sam kolor jak tego wewnętrznego prostokąta. Tutaj krycie zmniejszam do zera, natomiast to zwiększam do 100%. Zmieniam również błyszczący kontur na gaussowski, a wysokość na 53. Tyle efektów wystarczy. Klikam zatem OK. Każdy dział menu będzie definiowany innym kolorem, dlatego na przycisku stworzę teraz pasek, np. czerwonego koloru. W tym celu tworzę nową warstwę, wybieram narzędzie prostokąt i ustawiam kolor narzędzia na czerwony. Aby widzieć cały obszar przycisku, wyłączę widoczność warstwy powyżej. Powiększę teraz widok za pomocą Ctrl+. I narysuję prostokąt.
Dodam teraz nazwę przycisku. Wybieram zatem narzędzie tekst i wpisuję nazwę przycisku, na przykład link. Ja użyłam fontu Arial Black o wielkości 5 punktów, ale oczywiście te parametry możecie sobie dowolnie ustalić. Kolor powinien być szary. Teraz należy obrócić napis w lewo. Za pomocą skrótu Ctrl-T obracam napis o 90 stopni. Żeby odpowiednio ustawić nazwę przycisku, włączę widoczność warstwy z prostokątem i wyśrodkuję teraz napis. Tak jest dobrze. Pomniejszę teraz za pomocą Ctrl- widoczność dokumentu i zduplikuję pierwszy buton, wybierając polecenie Powiel zestaw warstw. Teraz należy go przesunąć w dół, przytrzymując klawisz Shift. W ten sam sposób powielamy kolejne przyciski. Po rozmieszczeniu przycisków ustalamy ich kolorystykę. W tym celu przechodzimy do odpowiedniej warstwy, otwieramy okno dialogowe z efektami i wybieramy polecenie nałożenie koloru. I zmieniamy kolor na przykład na niebieski. Podobnie zmieniam kolory pozostałych przycisków. Przystąpię teraz do wykonania elementów wykończeniowych. Wysokość menu jest już odpowiednio dopasowana do wyświetlania w przeglądarce z rozdzielczością 800 na 600, dlatego mogę teraz wszystkie te elementy połączyć ze sobą i przesunąć tak, aby zrobić więcej miejsca na dole na elementy wykończeniowe. Można już wyłączyć widoczność pomocniczych za pomocą skrótu Ctrl-H. Teraz rozgrupuję warstwy i powiększę tło za pomocą skrótu Ctrl-T. Teraz zajmiemy się głównym elementem strony. Wybieram narzędzie zaznaczenie prostokątne i rysuję kwadrat, przytrzymując klawisz Shift, aby zachować proporcje. Przesuwam go w prawy dolny róg, klikam prawym przyciskiem myszki i wybieram polecenie Przekształć zaznaczenie i obracam o 90 stopni.
Dzięki temu mogę teraz odciąć fragment tego prostokąta. Teraz odznaczam selekcję za pomocą skrótu Ctrl-D. Na nowej warstwie rysuję biały prostokąt, na którym będzie umieszczony tekst. Zmieniam najpierw kolor narzędzia na biały. Wybieram narzędzie prostokąt i rysuję prostokąt trochę mniejszy od tego poprzedniego. Teraz dodamy obrys do tej warstwy. Klikam na nią dwa razy i wybieram obrys wewnętrzny o wielkości 5 pikseli. Kolor niech będzie trochę ciemniejszy od koloru tła. W lewym dolnym rogu umieścimy strzałkę, którą można skopiować z tablicy znaków. Wybieramy odpowiedni kształt, kopiujemy i umieszczamy na nowej warstwie tekstowej. Teraz należy zmienić kolor na taki sam jak obrys mniejszego prostokąta. Można tą strzałkę trochę powiększyć. Zmieniam zatem wielkość fontu. Teraz umieścimy zdjęcie na stronie. W naszym przypadku jest to zdjęcie dysku. Dobrze jest każdą warstwę podpisywać, dzięki temu łatwiej nam będzie później znaleźć dany element. Ustawię teraz zdjęcie w odpowiednim miejscu. Chciałabym, aby znajdowało się pomiędzy jednym prostokątem a drugim. Jak widzicie, ten dysk znajduje się na białym tle i na pewno dużo czasu zajęłoby mi jego wycięcie. Jest jeden pewien trik, który powoduje, że tła, jasne tła, najlepiej białe, po zamianie trybu mieszania warstwy na ciemniej, stają się niewidoczne. Dzięki temu możemy zaoszczędzić czas, który musielibyśmy poświęcić na wycięcie tego zdjęcia. Aby dolna część strony nie była taka pusta, umieścimy na niej stopkę adresową wzbogaconą o drobny element graficzny. Na nowej warstwie za pomocą narzędzia prostokąt o kolorze tła rysujemy wąski prostokąt. Następnie odcinamy jego dolny lewy róg w analogiczny sposób co w przypadku większego prostokąta.
Teraz pozostaje już tylko wpisanie danych adresowych. Wybieram narzędzie tekst, font Verdana i wpisuję dane adresowe. Wielkość fontu oraz jego kolor dobieramy według uznania. Menu w naszym projekcie ma być ruchome, dlatego musimy stworzyć przyciski w stanie rollover. Kopiuję zatem zestawy warstw z nawigacją. Mogę dodać do nazwy on, to będzie znaczyło po najechaniu. Przyciski po najechaniu mają się wysuwać odrobinę w lewo, dlatego najpierw skopiowane zestawy warstw połączę ze sobą i przesunę je w lewą stronę z wciśniętym klawiszem Shift. Teraz pokażę Wam, jak będzie wyglądał stan przycisków po najechaniu na nie myszką. I na tym kończymy pracę nad częścią graficzną projektu.